Cześć, z tej strony ym, Rabbit. Witam was w pierwszych wrażeniach z gry Tribes Ascend. Ym, jest to gra stworzona przez studio Hi-Res Studio. <laughs> O, przepraszam, dmuchnąłem mikrofon. Ym, I to jest typowy F P S. Znaczy, nie, bardzo nietypowy. Yy, bardzo wa-, yy, warty pokazania, dlatego postanowiłem nagrać z tego pierwsze wrażenia. Nie będą to do końca pierwsze wrażenia, ponieważ już z godzinkę grałem w tą grę, ale można to jeszcze do tego zaliczyć. Więc tak, o samej grze. Ym, gra opowiada o ty-, o dwóch drużynach. Nie pamiętam, jak się one nazywają naprawdę. One to było chyba Blood... Blood? Nie pamiętam, coś Blood z Bloodem. No i takich metalowych tych facecików. I oni mają siebie nienawidzą i mają za zadanie siebie zniszczyć. Tak, y, co ciekawe, mamy tutaj, tak, aż o, y, dwanaście klas. Klas. Y, Pathfinder to jest, ym, scout, taki typowy scout, Sentinel, Infiltrator, nie wiem, bo nie widziałem jeszcze ich w akcji. Ym, Soldier to jest typowy żołnierz, k-, karabinek szturmowy, takie tam rzeczy. Tych też nigdy nie widziałem, bo to żeby można było nimi grać. O, jaki zarąbisty Transformers. <laughs> Ym, żeby grać nimi, trzeba je odblokować. Proste, nie? Juggernaut to jest taki, ja bym porównał do Battlefielda Bad Company dwa. Taki te, y, inżynier, nie wiem, taki gościu ma wyrzutnie granatów, rakiet. Taki facet od ciężkiej broni. Dobra. A, co ja mam, mam, wam mam mówić? Lepiej pokazać, no nie? Sobie rozpoczniemy grę. Znajdźmy sobie Team Deathmatch. Yy, naprawdę, bardzo ciekawa gra jest. Yy, ciekawy ma, yy, sposób, w jaki można się poruszać. Yy, można się w tej grze ślizgać, tak? Ślizgać się można. Yy, co nabiera, yy, na, mm, poprawia szybkość gry. Strasznie szybko w moim... Znaczy, ja tak uważam, że strasznie szybko, szybka gra ta jest. Ym, o, Blood Eagle. Ale mało ludzi. Ludziów mało jest, kurde. Dobra, przeżyjecie. Zagramy sobie Soldierem. O Jezu. Nie no, zarąbiste mam. <laughs> Ja nie mogę, ale klatki. Dobra, czekajcie chwilę. Zmienię sobie settings, żeby... Graphics detail. Pewnie mnie zabiją w tym. Na minimalne. Ustawimy se. Mhm. <laughs> Nie zobaczycie, wie, wiecie. Um, O, yy, te, tego czegoś, żeby nie było. O. I V-Sync. No muszę, muszę wszystkie rzeczy wy, wy, wywalić, bo nie, ponieważ nie mam zbyt dobrego komputera. W ogóle wy coś słyszycie? Ja sam nie słyszę. Nie wiem, czy tu jest w ogóle gł-, o Jezu, ale dostałem. Tak, y, o samej grze opowiem. Yy, bardziej o samej rozgrywce. Rozgrywka jest prosta, mamy parę drużyn. Yy, te dwie drużyny, które mają za zadanie się zabić w Team Deathmatch. W tej grze ma... O Jezu, ale dostałem, ale ja lamię w tą grę. O Boże. Ym, w tej grze mamy parę trybów gry. Mamy, na razie mamy trzy. Yy, się nazywa ty, typowy Team Deathmatch. O Jezu. O masz ty. O masz cię, gościu. Mamy typowy Team Deathmatch. Yy, pff, Capture the Flag, czyli przejmuj flagę. Yy, I Rabbit. To jest taki King of the Hill, jak ktoś nie zna takiego trybu. To jest taki tryb, w którym po prostu jeden facet ma flagę yy, i reszta go goni. I on ma przez jakiś tam określony czas ją trzymać. Jak yy, skończy mu się ten czas, to wygrywa. Naprawdę nie wiem, coś podgłoszę ten głos, bo pewnie zabili mnie w tym czasie. Tak. Y, audio. Trochę na dwadzieścia, żebyście słyszeli coś. Ym, damy sobie na dwadzieścia wszystko. A po co ja wam pokazuję? Zaraz do was wrócę. Dobrze, i już jestem. Ym, teraz powinniście coś słyszeć. Ym, tak, naprawdę. Y, można tu se, właśnie w tej grze jest taki bajer. Jak wciśniesz spację, to się ślizga i o to właśnie w tej grze chodzi. Wchodzisz na takie sobie górki, ślizgasz, ciumkasz innych graczy. <laughs> Boże. <laughs> Dobra. Mm. Ro-, y, rozwalasz innych graczy i to właśnie jest... Na tym ta gra polega. Ym, grafikę ma, bym powiedział, bardzo ładną, jak na grę. Ta gra jest oczywiście free to play. Ym, pewnie będą jakieś mikropłatności. Yy, już nadal można sobie jakieś te rzeczy kupić za golda, takiego, którego się, mm, płaci, za którego się płaci, mm, realną forsą, ale te same rzeczy można kupić za normalną grę, za, e, pieniądze z normalnej gry, więc mam nadzieję, że to bę-, że to nie będzie tak jak, że, y, ci, co se doładowują, będą mieli lepiej w tej grze. Mam nadzieję oczywiście. Mm. Soldier ma bardzo przyjemne bronie, takie jak ten wyż-, jak granatnik, ja to nazywam granatnik. Bardzo dużo ludzi z ty-, tym zabiłem. Oczywiście pewnie fa-, fartownie, bo pewnie lamię, na wasze pierwsze oko lamię w tą grę kompletnie.
Mm, tak. A, i jeszcze zapomniałem wspomnieć, mamy tu jetpack, tak. Jetpacki, jet, jetpaczek. O Jezu, oni mnie tu z dwóch stron obstrzeliwują. A, no i dostałem. <laughs> Kurczę. Dobra, to może sobie, albo nie. Dobra, zar- pokażę zaraz y, w następnym, jak znowu zginę, yy, następną postać. Pathfindera, Scouta sobie pokażemy. Grafika e, ładna, po prostu ym, jak na mi nie śmiga, mi to nie śmiga na wysokich detalach, a ja mam, no... Jeszcze te gry nowe działały mi niedawno na wysokich i średnich, a ta nie, ta ma naprawdę wymaga, wy, wymaga ta gra. Ym, to jest taki, bym powiedział, Battlefield w stylu kos kosmos, kosmos. <laughs> I naprawdę ym, warta polecenia. Ym, będzie link do tej gry. Ym, będzie link do tej gry w opisie. Ym, na razie gra jest w... O Jezu, ty mi granatem chciałeś, tak? Gra jest w fazie beta dopiero. Więc y, mogą być jakieś błędy. Ja jeszcze żadnego nie naliczyłem błędu z tą grą. O! Jaki? Jaki headshotter? Jezu, ja, ja nigdy nie potrafię celować w tej grze. Kurczę, dobrze. Miałem e, zmienić klasę. To już się zmienimy, ale muszę zginąć. <laughs> Oczywiście. Muszę zginąć, bo muszę zmienić klasę. Tak. Ym, co ja bym chciał jeszcze powiedzieć? Grywalność. Grywalność bardzo fajna. To jest jedna z tych nielicznych gierek, które mi się takie online podobają. Takie darmówki, gry. Przednia zabawa, mo- bo można sobie tak. Najlepiej włączyć sobie własną muzykę, chociaż nie narzekam, tutaj bardzo ładna muzyka taka jest. Włączasz sobie własną muzykę i jedziesz. Po prostu jedziesz, zabijasz i tyle. No, zabiję cię. Na, na kamerze. No, jak ty żyjesz? No, asystę dostałem. <laughs> Dobra. Yy... <laughs> O Jezu. Dźwięk, niczego sobie. Wszystko jest ładnie. Jesteśmy teraz sobie tym Pathfinderem, czyli na, na... O Jezu. Klatkuję? Czy już nie mam brak miejsca ma? Nie wiem, na dysku. Pathfinder to jest taki... Znajdywacz drogi. O Jezu, a rzeczywiście. Coś mi klatkuje. Okej. Przepraszam bardzo. Yy, <laughs> musiałem coś naprawdę zrobić ważnego. <laughs> Planowałem, żeby chociaż w tym jednym filmiku nic, żebym nic innego nie robił. O Jezu, klatkuje mi niedobrze, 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 niedobrze. Już, już czuję, jak mi zaraz się wy, wyłączy mi nagrywanie i komunikat będzie. O, asystę dostałem. Naprawdę, przepraszam. W prawie wszystkich moich odcinkach... O Jezu, klatkuję naprawdę. Yy, w prawie wszystkich moich odcinkach po prostu zawsze jakieś problemy były. <laughs> Musiałem coś zrobić.
Znaczy, jedynie co mogę, to teraz szybko zmienić klasę na Juggernauta. Nie podoba mi się kompletnie, to jest taki ociężały facet broni ciężkiej. I... O Jezu, ale sk-, ale mi tnie. Zawsze... Wiecie co? Ja chyba zaraz wrócę, albo dobra, jeszcze spróbuję dokończyć to. Wow, ale go odrzuciło. Jedynie co mogę, to teraz podsumować grę. Y, bo nic innego mi nie zostało. Ym, gra jest świetna. Y, grafika też niczego sobie. Nie zobac-, nie możecie zobaczyć to na moim komputerze, bo nie uciąga. Ale... Nie uciąga, Boże. E, nie uciągnie tego. O, akurat przegraliśmy, koniec gry jest. E, jest piękna grafika. E, jest, nie opowiedziałem jeszcze o systemie ulepszania klasy, takich, takich perków, takich ulepszeń do... E, można sobie ulepszać bronie różne, e, do każdej klasy. I, y, walutą jest tutaj Experience, czyli ym, wyjdziemy sobie z meczu. Experience, czyli p-, mm, po prostu, y, doświadczenie. Y, y, zapraszam do sprawdzenia tej gry. Bardzo, mówię, bardzo, bardzo fajna. Y, można się bardzo pobawić przy, y, wiele, no Boże. Y, doznacz-, doznacie w tej grze wiele godzin świetnej zabawy. Sam długo jeszcze w tą grę nie grałem, ale na pewno będę grał. Ym, jedynie, co jeszcze nie pokazałem, jedyne, to Modify Classes. To są właśnie te ulepszenia. Możemy sobie wziąć, ym, ulepszenia do broni pierwszych, tej pier-, e, pierwszorzędnej broni, drugorzędnej. Takie ulepszacze, żeby, żebyście mniej razy padali. Chociaż mnie to nie pomoże. <laughs> Ym, mm, jest tu też, y, sklep, y, są, y, boostery. O! Heh, nawet nie wiedziałem. To jest ciekawe. Można zmienić imię swojego bohatera. Więc, y, nie wiem, czy to się płaci za to? Płaci się goldami. Heh. Tak jak myślałem. Boostery, no. To jednak pomaga, e, po-, e, są takie pomo-, e, pomagajki od strony twórców dla tych, co doładowują kaskę za realną kasę.
To tyle, no. Jest przy czym siedzieć. To, co najważniejsze w takich grach, to level do wbijania, kupowanie różnych ulepszeń, kupowanie boosterów. W takich grach to jest najważniejsze i ludzie wtedy chcą przy tym siedzieć. Mam nadzieję, że wam też się podoba, będzie spodoba ta się gra i że podoba się wam mój filmik. Wiem, że to może jeszcze trochę niedopracowany mój komentarz, nieskładny. To pierwsze dopiero moje pierwsze, pierwsze, pierwsze e, wrażenia, jakie w ogóle nakręciłem, a kiedy zobaczyłem tą grę, to pomyślałem, że warto by z tego coś nakręcić. Yy, możliwe, że będą z tego jakieś gry online, że będę grał online sobie. Zobaczę jeszcze. No, to tyle. Yy, mam nadzieję, że w następnych filmikach z pierwszych wrażeń nie będzie już takich cięć, jak ja coś zrobiłem, cięcia, ale po prostu już musiałem. Więc yy, jeżeli wam się podobało i chcecie oglądać yy, więcej takich materiałów, to dawajcie łapki w górę, subskrybujcie, jeśli chcecie. Naprawdę yy, nic was to nie kosztuje, a mnie tylko pomaga. Jeżeli wam się naprawdę materiały czyjeś podobają, warto dać łapkę w górę. Jeżeli nie, to łapkę w dół albo napisać w komentarzu, co wam się nie podobało, co mam zmienić. Naprawdę jestem otwarty na różne krytyki. Ym, no, co mogę jeszcze powiedzieć? No chyba do zobaczenia yy, w następnych filmikach z pierwszych wrażeń. Już mam nawet wybraną jedną grę. No dobra, nie będę was już zanudzał. To pa!